Witam Was, ja jestem Blaze kropka p l. Jesteśmy już w pierwszym samouczku w grze Farming Simulator dwa tysiące trzynaście i to jest samouczek Orka. To jest... Yy, zacznijmy od omówienia. Wciskamy I i pojawia nam się mapa. Jeżeli wciśniemy dziewięć, przybliży się nam. Znowu dziewięć oddali. Następny ekran to jest prognoza pogody. Następne ceny w placu załadunkowym, porcie, sklepie z produktami rolnymi. Zapotrzebowania czasami też są i w młynie, i u nas. Finanse tutaj mamy na dzisiaj. Statystyki, jakie, co mamy. Mamy zero jajek, magazyna, pszenicę, jęczmień, rzepa, kukurydza, ziemniak, burak, wszystko tyle samo. No. Także zachęcam do pobrania tej gry. Jesteśmy przy polu numer dziewięć, to jest chyba najkrótsze pole. I zaczniemy go łorać. Więc tak, najpierw podczepimy, jak widzicie, z przodu mam obciążnik, podczepiam go. Gdyż bez obciążnika może mi traktor pojechać, y, poskoczyć. Jak jest za ciężkie coś. Jak widzicie, teraz podłączyłem tego i mamy. G zmieniamy urządzenia, jak widzicie tutaj. Przy tym traktorze obok ki-, tego kilometrów długości. Ja już wyłączę komputer. V mamy, żeby opuścić kultywator, to zaraz. B obracamy. Tak, w tę pozycję. Tworzenie pola, no to można opuścić i w dowolnym miejscu. Tutaj mamy dwa pola, można te dwa połączyć ze sobą, za nami i przed nami. Nie będę teraz pokazywać. I rozłóż pług, czyli obracamy, a więc opuszczamy i wciskamy. Dozwolona tempo to jest tem, te prędkość, to jest dozwolona prędkość, to jest prędkość numer jeden. Inną prędkością nie zajedziemy. Po czym, jak skończymy, można podnieść. Mamy dwanaście procent za jeden pasek. Myślę, że wszystkiego nawet nie będziemy robić.
Trochę zostawiłem tu, ale to nic. I jedziemy. Jed-, dociśniemy klawisz dwa, pojedziemy za szybko. I może niestety nas nam pług odczepić. O, źle pojechałem. Mogłem obrócić. Kurde. dwadzieścia jeden procent. Jak jest podniesiony, możemy jechać. A nie, widzicie? Pojechałem za szybko i nie udało się. Dobra. dwadzieścia jeden procent. Opuszczamy. Jedynka. I teraz wystarczy tylko prawo albo lewo, ale ja się zawsze wolę zatrzymać. Sorki, że robię dziury, ale zaoramy te dziury później. Jeden. Potem będziemy poprawiać. Teraz jedziemy już równo wszystko prosto. Mamy siedemdziesiąt procent. A, co jest krzywy, krzywo, żebym pojechał raz i teraz wszystko krzywo jest.
Nie wiem, czy uda mi się wszystko osiągnąć. Trzeba będzie najpierw zostawić. Nie zrobimy nawet całego pola, bo jeżeli będzie już sto procent... O Jezu! Jeden za szybko. Jak będzie sto procent, to nam się już automatycznie samouczek włącza. Musi być zaorane na pięknie. Samouczek ukończony. Także pierwszy samouczek orka mamy zakończony. W następnym odcinku samouczek numer dwa. Do zobaczenia do następnego odcinka i na razie.